No cześć kochani, siemano Romano. Jestem w takim pięknym lesie tutaj, naszym cygańskim. Patrzcie, jak to pięknie wygląda pod światło. Jak tam się słoneczko ładnie przebija. Szedłem sobie po lesie, troszkę sprzątałem. I tak jak mówiłem kiedyś, im bliżej cywilizacji, to tym więcej jest szkła, różnych koreczków i innych szmatków. Nic, jestem tam rozłożony. Wiecie, rozumiecie, nie zawsze to człowiek tak ma, że ten. Ale tak wam chcę pokazać, jak tu ładny ten lasek jest. Teraz ptaszki też przestały śpiewać, może to przeze mnie, albo coś. Ale ja sobie idę. No i widzicie, tu jakiś papiżok, tam znowu. I tak jak mówię, im bliżej cywilizacji, o, to tym więcej śmieci. Bo się zbliżam tutaj, szedłem z góry tam, z Olszówki, weszłem sobie do lasu, szedłem tam nad skocznią, tam kawałek. Wam to kiedyś pokazywałem, że ta skocznia tu jest. Ale tak jak mówię, idę sobie tutaj siąść, tam się już rozbiłem. No ale mówię, im bliżej cywilizacji, to więcej jakiegoś szkła, jakiejś dupereli. Tu jest taki ładny teren, tak jak wam pokazuję. Ja sobie właśnie tu siedzę, tam mam rozbite swoje ten. Tam sobie ludzie odpoczywają. Widzicie, jakie to ładne jest tutaj? Tam jest właśnie ta skocznia. To wszystko, no ale tak mówię, idę tutaj, cywilizacja, prawda? No to się pomału zaczyna, nie? Śmieciuchy. Tam jakieś kosze są. No ale po co do kosza pety wyrzucić? Jak można tutaj, prawda? Po co się zajmować? Te kosze są, nie wiem. Jeszcze są ludzie, co wyrzucają, ale jest bardzo dużo ludzi. Jest bardzo dużo ludzi, którzy zamiast do kosza, tak jak tutaj widzicie, stoi kosz na śmieci, no to lepiej, żeby te śmieci leżały tutaj, prawda? I taki mamy porządek potem w tym naszym lesie. Troszkę to pozbieramy tutaj, pochodzę, popatrzę co i jak.
Odpocznę troszkę też, bo troszkę się nachodziłem. Ale tak jak mówię, widzicie, tutaj się kończy ta budeczka taka fajna, bo to naprawdę jest fajnie zrobione z drewna. Dwa takie duże stoły. Tam jest, można sobie grilla robić, znaczy grilla, czy ten, na ruszcie też coś zrobić, piecyk, ale patrzcie tu. Tu już muszą być śmieci, prawda? Tu już muszą być śmieci. No żeby było wiadomo, że jak to się mówi, nasi tu byli, a więc brudasy. O, to nawet resztki, no to zamiast tam do kosza, to tutaj wyrzuci butelki. Tu się znowu wysypisko zacznie robić, albo już jest. Nie wiem, co im powiecie na to. Ale tak jak mówię, jest to ładny teren. Tak jak mówię, o patrzcie, tutaj znowu ognisko sobie można zrobić, prawda? Tam sobie ludzie ogniska robią, widzicie. Bawią się tutaj elegancko. No ale śmieciuchy wszędzie muszą być. Ja nie mówię, że jestem jakiś ten, ale no, jak to się mówi. Też śmieciłem swego czasu, też robiłem nie ten, ale nie aż na taką, powiem wam, skalę, żeby tym bardziej, że tam jest kosz, tu jest kosz, tam są kosze, tam pełno, wszędzie jest pełno koszy, ale po co to do kosza wyrzucać, jak można na ziemi. I takie świecące się szkła, to wiecie co to jest. Jak się szkło świeci, to się pali, miłe dzieci. Jak szkło świeci, to się pali, miłe dzieci. Widzicie, jakieś tu były, bo to może takie te są, no ale wiecie, rozumiecie. Także krótki taki filmik, jak sobie tutaj siedziałem, jak tutaj <clears throat> niektóre rzeczy zbierałem. Chodzę koło białki, prawda, ale musiałem iść się zarejestrować do pana doktora na wizytę. No więc sobie szedłem lasem posłuchać ptaszków, jak śpiewają, i I pozbierać trochę rzeczy też, bo powiem wam tak, to jest moja torba pełna, to jest to, co szedłem drogą koło lasu i w lesie. No jest tam trochę butelek, trochę jakiegoś dziadostwa, prawda? Tak jak mówię, nasze to jest, zamiast sobie dbać o to ludzie, to widzicie, co kawałek buteleczki jakieś, plastiki, buteleczki i to wszystko właśnie później jest w lesie. Trzeba to powyrzucać, zaraz to posegreguję. Tak jak mówię, chcę to zrobić jako tako, ale muszę se siąść, odpoczywać. Pochodziłem trochę, to mi spodnie spadają. Chyba to jest dobry, dobry objaw, bo z tego wynika. A takie to piękne jest. Oj, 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 oj. I dobrze to jest drewno i tu tak kamienie fajnie poukładane w tych obręczach takich. Naprawdę to ładnie wygląda. Także każdemu polecam taki spacer po lesie, przechadzkę. Powiem wam, że po kilkunastu kilometrach jak się idzie, to zaczynają już spodnie spadać, bo człowiek traci tą tkankę. Tu mam zegarek, jest 13:21, nie wiem ile tam tych prochów jest, ale coś tam, nie, 7000 coś chyba. 7000 coś, jak dojdę do domu, to na pewno będę miał 10, bo jeszcze trochę jest przede mną. Także mówię, słyszę tam ptaszki już też śpiewają. Ładne tereny, zapraszam, zapraszam, kto by tylko miał ochotę tutaj do nas właśnie w Beskidy, do Cygańskiego Lasu, pod skocznie. Są piękne tereny, tak jak mówię, tu jedno, tam jest drugie takie, tam ludzie już sobie coś smażą, to ten. Aha, i tam kawałek dalej jest źródełko. I ja pamiętam od lat 60. właśnie z tego źródełka, żeśmy zawsze przyjeżdżali tutaj z rodzicami, czy na rowerach, czy później sam przyjeżdżałem też, jak ten i nabierałem wodę, kawa czy herbata z takiego źródła. Nie ma co porównywać do kranówy czy do innych rzeczy. To jest coś pięknego. Dobra, jeszcze raz wam tak pokażę. Ładnie to tu wygląda. Fajnie się odbija w świetle słonecznym. Także, tak jak mówię, wszystkiego dobrego życzę i zapraszam do nas w Beskidy.
Każdy niech sobie weźmie, kto chce oczywiście, jakiś woreczek i przy okazji można troszkę posprzątać. Ile to tam jest? 9 minut, prawie 10 minut. No więc dobrze, to będzie 10 minut dla lasu. Żegnam się z Wami. Jak się podobało, to lajka do góry, łapka do góry, jak nie, no to w dół oczywiście. Proszę o komentarze, o subskrypcje jakieś, jak mogą być. No i co? Pozdrawiam wszystkich tak zwanych, wszystkich magnesiarzy, wszystkich śmieciarzy, a więc tych, co sprzątają, bo nie mylmy tego, śmieciarza, brudas to są dwie różne rzeczy. Śmieciarze to im trzeba dać szacunek, bo oni sprzątają, a brudasów trzeba ganić, bo oni brudzą. Także pozdrawiam wszystkich śmieciarzy, magnesiarzy, ludzi, którzy chodzą z wykrywaczami. Polecam tutaj też właśnie przyjechać do nas, czy na Błonia, czy ten i pochodzić trochę, pozbierać. Także żegnam Was, wszystkiego dobrego, siemano, Romano, cześć i czołem.